Polacy kontra używki. W naszym najnowszym raporcie przyjrzeliśmy się niezdrowym nawykom Polaków. Zacznijmy od klasycznego starcia. Co częściej pojawia się na paragonach? Papierosy czy alkohol? No cóż, wyniki nie pozostawiają złudzeń. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku alkohol był obecny na dziesięciu i pół procent paragonów, a papierosy tylko na sześciu i dwóch dziesiątych procent. Innymi słowy, po napoje wyskokowe sięgamy prawie dwa razy częściej niż po papierosy. A jak często te dwie używki kupowane są razem? Okazuje się, że alkohol i papierosy to popularny duet, ale nie aż tak, jak mogłoby się wydawać. Jeśli ktoś już kupuje papierosy, to w dwudziestu dwóch procentach przypadków na tym paragonie znajdzie się także alkohol. Czyli mniej więcej co piąty zakup papierosów idzie w parze z napojami wyskokowymi. Natomiast odwrotnie już niekoniecznie. Przy zakupie alkoholu tylko w dwunastu procentach przypadków dokłada się również papierosy. Teraz robi się jeszcze ciekawiej. Czy właściciele czworonogów częściej sięgają po używki? Według naszego raportu tak. Na prawie szesnastu procentach paragonów zawierających karmy dla zwierząt znalazł się również alkohol, a papierosy pojawiły się na ośmiu procentach paragonów. A jak jest w przypadku rodziców niemowląt? Tu widać wyraźną różnicę. Papierosy pojawiły się jedynie na jednym i sześciu dziesiątych procent paragonów z produktami dla dzieci, ale alkohol już na dziewięciu procentach takich paragonów. To znaczy, że na sto paragonów z produktami dla dzieci aż dziewięć z nich zawierało również alkohol. Czy to dużo, czy mało? Kwestia subiektywna. Widać jednak, że właściciele zwierząt częściej sięgają po alkohol niż rodzice niemowląt. A zakupy w marketach potrafią zdradzić zaskakująco dużo o naszych nawykach. A jeśli lubicie takie analizy i ciekawostki z polskiej gospodarki, to zostańcie z Panem Paragonem.